21 sierpnia 2011 roku, 23. Pieniądze i ich nadmiar demoralizują duszę. Moja szczerze umiłowana córko, odwiedzam cię dziś wieczorem, gdy świat zaczyna wybuchać w ciągłej przemocy, gdy naród po narodzie bombarduje się nawzajem w poszukiwaniu władzy i sławy. Módl się za te wszystkie dusze, które zginą podczas tej przemocy, aby mogły znaleźć łaskę w królestwie mojego Ojca. Moja córko, świat będzie podlegał teraz zapowiedzianym zmianom dla oczyszczenia, aby człowiek mógł stać się godny mojej obietnicy. Nadal będzie możliwe pozbawianie ludzi dóbr materialnych przez te chciwe osoby, które odpowiedzialne są za ich nagły upadek. Gdy procesy te się nasilą, dzieci uwolnią się od kajdan, które wiążą je z pustymi obietnicami szatana. On, który uwodzi bogatych, obiecując im jeszcze więcej, będzie teraz kontynuował obsceniczny pokaz demonstracyjnej wulgarności widocznej dla całego świata. Zrobi to tak, że moje dzieci nie tylko będą zazdrościć sławnym i bogatym, ale zrobią wszystko, aby ich naśladować. Wciągając moje dzieci w to gniazdo, gdzie oznaki znacznego majątku wydawać się będą ważnym celem, do którego należy dążyć, uda mu się odciągnąć je od prawdy. Bez niczego i nagie przyodzieję was, dzieci, znowu, tylko tym razem będzie to płaszcz, zbroja służąca do ochrony przed niegodziwością złych ludzi. Tak opancerzeni będziecie gotowi do ponownego wejścia do świata z innym poglądem na życie. Życie, gdzie jako pierwszy wasz cel liczyć się będzie miłość do bliźniego. Kiedy okażecie sobie wzajemną miłość, udowodnicie waszą prawdziwą miłość do mnie. Fasada dobrobytu i bogactw, do których ma dostęp niewiele moich dzieci na świecie, jest tylko tym, fasadą. Bowiem za nią nie ma treści. Wyszydzani, będziecie poszukiwali podobnego dobrobytu, a zwodziciel będzie was przekonywał, że musicie dążyć do wielkich bogactw i sławy. Prawda jest taka, że gdy będziecie zajęci pogonią za pustymi i bezsensownymi pragnieniami, zignorujecie wasze obowiązki wobec mnie. Nigdy nie dopuśćcie, aby pokazywanie bogactwa i sława uwiodło was, dzieci. Wiedzcie, że pieniądze i ich nadmiar demoralizują duszę.
Ci, którzy mają tyle pieniędzy, że jest mało prawdopodobne, by kiedykolwiek byli w stanie wydać je w tym życiu, muszą dać je tym nieszczęsnym ludziom, którzy mają niewiele do jedzenia. Zróbcie to, a wówczas możecie uratować wasze dusze. Jeśli jesteście nadal nienasyceni, choć już macie dość, aby wykarmić i ubrać cały naród, wówczas będziecie głodować. Pokarmem życia jest wasza pokorna akceptacja, że wzajemna miłość jest tym, czego was uczyłem. Miłość bliźniego oznacza troskę o tych, którzy nie mają nic. Obudźcie się i zaakceptujcie prawdę, zanim będzie dla was za późno. Osobom z ogromnym materialnym bogactwem jest dużo trudniej znaleźć łaskę u mojego Ojca, jeśli nie podzielą się z innymi. Pamiętajcie o tym. Ci, którzy mają mało i którzy zazdroszczą tym, co wydają się mieć wszelkie materialne wygody i którzy życzyliby sobie tego też dla siebie, muszą być ostrożni. Jest to tylko jedna rezydencja, do której powinniście próbować uzyskać dostęp. I jest to dom, który czeka na was w nowym raju na ziemi. Klucz otrzymają tylko pokorni w sercu, umyśle i duszy. Wasz umiłowany Zbawiciel, Jezus Chrystus.